Firma Inter Cars kończy w tym roku 25 lat swojej działalności. Od 2005 roku, kiedy otrzymała homologację sposobu montażu instalacji gazowych, zajmuje się także dystrybucją instalacji gazowych oraz ich komponentów. Z roku na rok widać, że oferta LPG jest rozszerzana o produkty kolejnych producentów, w tym także polskich firm produkujących elektronikę. Targowe gabloty aż pękały w szwach od sterowników, wtryskiwaczy czy reduktorów. Nie zabrakło oczywiście zbiorników i układów lubryfikacji. Swoją obecność na targach postanowiły również dodatkowo zaznaczyć firmy LPG Tech, prezentujące firmowego Hyundai'a i30 oraz Prince Autogaz, pokazujący na zewnątrz Mercedesa E200 z instalacją Direct Liquimax 2.0. Taką samą instalację można było obejrzeć na stoisku firmy w samochodzie Kia Ceed. Nowością w ofercie Inter Cars była linia produktów EG firmy Europegas. LPG Tech zaprezentował wtryskiwacz Tech Dragon Solo, dzięki któremu montaż w trudno dostępnych miejscach jest teraz łatwiejszy. Drugą nowością tej firmy na targach Inter Cars był emulator czujnika ciśnienia benzyny Emutech PB Pressure 02. Z kolei firma Prince Autogaz zapowiedziała wprowadzenie niebawem systemu Direct Liquimax 3.0, czyli instalacji LPG do silników z bezpośrednim wtryskiem benzyny w fazie ciekłej, w której LPG jest podawane wprost do komór spalania przez wtryskiwacze benzynowe. Targi Inter Cars to oczywiście nie tylko instalacje LPG. Zdecydowaną większość wystawy stanowi wyposażenie warsztatów i ekspozycje firm działających w szerzej rozumianej motoryzacji. W związku z tym na targach nie brakowało takich firm jak Bosch i Texa, których testery diagnostyczne i urządzenia wspierają w codziennej pracy nie tylko warsztaty naprawcze, ale także te zajmujące się montażem instalacji LPG. Na targach Inter Cars firma Texa zaprezentowała moduł TexaCare. Jest to urządzenie montowane w gnieździe OBD pojazdu i nawiązujące za pomocą telefonu użytkownika kontakt z warsztatem w razie usterki lub zbliżającego się terminu serwisu, a także w razie wypadku łączy się z centrum informacyjnym firmy Texa, które wyśle na miejsce pomoc medyczną i udzieli telefonicznego wsparcia. Firma Bosch, zajmująca prawie 1/3 hali, prezentowała szereg swoich urządzeń diagnostycznych i pomiarowych, wśród których znalazło się także kilka nowości. Były to urządzenia do obsługi układów klimatyzacji, pracujących z nowym czynnikiem oraz urządzenia do kalibracji kamer i radarów montowanych w ówczesnych pojazdach. Wszystkie te urządzenia mogą okazać się niezwykle przydatne w rozszerzeniu działalności działającego już warsztatu LPG.